Stacja ósma. Płaczące niewiasty. Kłaniamy się Tobie, Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Błogosławimy Tobie. Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Tym razem widzimy Jezusa, który dość cierpko zwraca się do płaczących kobiet. Córki jerozolimskie, nie płaczcie nade mną, płaczcie raczej nad sobą i nad wszystkimi dziećmi. Jak się bliżej wczytać w powyższe słowa, można powiedzieć więcej. Jezus się zdenerwował, czytaj, wkurzył się i wytknął im pewne problemy, czytaj, nawtykał, rozumiem. Jest to naturalna reakcja mężczyzny na babskie biadolenie. Zupełnie inna scena niż w spotkaniu z Weroniką. Tam Weronika wychodzi naprzeciw problemom Jezusa. Tutaj kobiety zaspokajają swoją potrzebę mówienia. Pierwsze, co można usłyszeć w głosie Jezusa, to stwierdzenie: jesteście bezmyślne. Tu płaczcie, a nie wiedzcie prawdziwego zagrożenia grzechów swoich i dzieci. W podtekście Jezus radzi: lepiej, abyście pomedytowały nad swoim życiem, nad życiem swoich bliskich. Jeśli kierujecie się w życiu jedynie współczuciem, to współczuję wam i waszym dzieciom. To bardzo ciekawe. Jezus jest już raczej bardzo wyczerpany. Za nim wiele upadków. Ma na sobie wiele ran, a jednak znajduje w sobie siły na tak ostre sformułowanie. Znowu należałoby tu użyć bardziej niecenzuralnego słowa. A ja jeszcze raz powtórzę. To jest naprawdę dla mężczyzny bardzo denerwujące. Jeśli cierpi, ma problemy, przede wszystkim potrzebuje pomyśleć. Stara się znaleźć wyjście z sytuacji. Gadanie zabija myślenie. Być może właśnie wtedy Jezus niezwykłą prędkością na nowo próbuje przypomnieć sobie sens swojego cierpienia. Przecież każdy upadek, każdy cios ma moc amnezji, ból lub koncentrować się tylko na sobie. Wygląda na to, że największym wrogiem na drodze Jezusa były gadające kobiety. Innych podobnych uwagi nie miał. Który za
Za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj Się nad nami, który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami, który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.